Spójrzmy na ćwiczenie kolejne. Tutaj mamy narysować wykres takiej funkcji. Oczywiście na początek nas proszą także o sporządzenie tabelki. Czyli pierwsza uwaga jest taka, że pamiętajcie, nie wolno dzielić przez 0. Czyli jeżeli chodzi o naszą dziedzinę, to x, czyli to, co mamy w mianowniku, musi być różne od zera. To oznacza, że gdy tworzycie tabelkę, to w tym górnym wierszu, gdzie mamy x, absolutnie nie wolno podstawiać zera. No ale my podstawmy sobie na przykład w miejsce x minus 2, minus 1, no na przykład minus 1 drugą, jeszcze dwójkę, jedynkę i na przykład 1 drugą. Znamy x, podstawmy do wzoru funkcji i wyznaczmy y. Czyli tutaj najpierw w miejsce x podstawiamy minus 2, czyli 2 podzielić przez minus 2 to będzie minus 1. No i tutaj, jeżeli w miejsce x zatem podstawimy dwójkę, to 2 przez 2 da nam jedynkę. Podstawiamy minus 1 pod x, czyli mamy 2 przez minus 1 to minus 2. No więc jak tu podstawimy jedynkę w miejsce x, to 2 przez 1 to będzie 2 na plusie. Teraz minus 1 drugą, czyli 2 przez minus 1 drugą to będą dwie pierwsze. Podzielić przez minus 1 drugą, ponieważ kreska ułamkowa nam zastępuje znak dzielenia, czyli dwie pierwsze mnożymy przez odwrotność tej liczby, czyli 2 razy minus 2 to minus 4, minus 4 pierwsze to minus 4. Zatem gdy 2 podzielimy przez 1 drugą, to otrzymamy 4 na plusie. Zaznaczamy te punkty, czyli mamy tak minus 2, minus 1, minus 1 i minus 2, minus 1 druga i minus 4, no gdzieś powiedzmy tutaj, 2, 1, 1 i 2 w tym miejscu, no i 1 druga i 4, no gdzieś tutaj. No i teraz, gdy te punkty połączymy, to otrzymamy wykres tej funkcji. Oczywiście w takich wykresach funkcji podstawowych a przez x pamiętajcie, że asymptoty tworzą nam nasze proste, tworzące układ współrzędnych, czyli to będą asymptoty, czyli x równa się 0 oraz y równa się 0 i do tych prostych nasz wykres będzie zdążał, ale nigdy nie może ich dotknąć ani przekroczyć. Czyli jeżeli te punkty sobie połączymy, to zauważcie, że wykres wygląda w ten sposób. Zbliżamy się do tych prostych oznaczonych kolorem niebieskim, ale ich nie dotykamy i także ich nie przecinamy. Tutaj również wygląda to dokładnie tak samo. Spójrzmy na podpunkt B. Tutaj także pamiętajcie o tym, że nie wolno dzielić przez 0, czyli w dziedzinie zapiszmy, że x musi być różny od zera. Tworzymy tabelkę, wybierzmy x Właściwie dowolnie, oprócz zera, tak to możecie każdą dowolną liczbę sobie tutaj podstawić. Ja podstawiam na przykład minus 3, minus 1 oraz 3 i 1. Jeżeli robicie wykres tak odręcznie w zeszycie, no to fajnie byłoby, gdybyście tych punktów wzięli troszkę więcej, na przykład można dorzucić 1 drugą, powiedzmy minus 1 drugą, 1 trzecią, minus 1 trzecią, żeby ten wykres po prostu był bardziej dokładny. No dobra, mamy x wybrane, no to podstawmy pod x najpierw minus trójkę i wyznaczmy y, czyli mamy 3 przez x, czyli 3 przez minus 3, czyli minus 1, czyli 3 podzielić przez 3 na plusie da nam jedynkę. Tutaj pod x podstawiamy minus 1, czyli 3 przez minus 1 to będzie minus 3, czyli tutaj dla jedynki, dla x równego 1 otrzymamy trójkę na plusie, przez 1 drugą podzielmy, czyli y równa się 3 przez 1 druga, czyli zapiszmy bez tej kreski ułamkowej, że to 3 podzielić przez 1 drugą, czyli 3 razy odwrotność, czyli 2 pierwsze, a więc 2. 3 razy 2 to będzie 6, a więc dla minus 1 drugiej otrzymamy minus 6. Zaznaczamy punkty, mamy minus 3, minus 1. Zaznaczamy minus 1, o, poczekajcie, minus 1, minus 3 tutaj. Zaznaczamy 3, 1, 1, 3 w tym miejscu, 1 druga 6 oraz minus 1 druga minus 6. No i teraz pamiętajcie o asymptotach, czyli asymptoty będą miały równania x równa się 0, czyli to będzie ta pionowa. Y równa się 0, mamy asymptotę poziomą, czyli już wiemy, że mniej więcej w ten sposób muszą układać się gałęzie naszego wykresu. Łączymy zatem punkty i to będzie wykres funkcji 3 przez x. Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj oczywiście mamy mianownik, pamiętajcie o dziedzinie, czyli x muszą być różne od zera, czyli zera już wiemy, że tutaj w miejsce x do tabelki nie podstawiamy. No ale możemy podstawić na przykład minus 4 oraz 4, minus 2 oraz 2, na przykład 1 minus 1, 1 druga minus 1 druga. No kilka tych punktów sobie tutaj wybierzcie. No i teraz pod x podstawmy minus czwórkę, czyli 8 podzielić przez minus 4 to minus 2, 8 podzielić przez 4 to 2, 8 podzielić przez minus 2 to minus 4 i 8 podzielić przez 2 to będzie 4. Zaznaczamy punkt 2, 4 tutaj, punkt minus 2, minus 4 w tym miejscu, 4, 2, Mamy. No i minus 4, minus 2 tutaj. Pamiętajcie o asymptotach, czyli mamy asymptotę pionową i poziomą. To jest asymptota pionowa x równa się 0. Mamy asymptotę poziomą y równa się 0. No i teraz możemy już połączyć punkty i to będzie wykres funkcji.